Cześć wszystkim! Dziś bardzo ciekawy temat. Nissan X-Trail jeden i pół e-POWER E cztery O R C w wersji N-Trek na rok modelowy dwa tysiące dwudziesty szósty. To hybrydowy crossover generacji T trzydzieści trzy, w którym turbodoładowany silnik benzynowy jeden i pół litra nie napędza bezpośrednio kół, lecz działa jako generator dla akumulatora, a za napęd odpowiadają silniki elektryczne, zapewniając wrażenia jazdy jak w samochodzie elektrycznym bez potrzeby ładowania z gniazdka. Napęd na cztery koła E cztery O R C wykorzystuje dwa silniki elektryczne, a układ z podwójnym silnikiem umożliwia niezależne sterowanie wszystkimi czterema kołami dla lepszej stabilności i przyczepności na śliskich i nierównych nawierzchniach. Wersja N-Trek wyróżnia się terenowym stylem, czarnymi lusterkami i relingami dachowymi, unikalnymi osiemnastocalowymi felgami oraz bardziej wytrzymałym wnętrzem dostępnym w konfiguracji pięcio- lub siedmiomiejscowej. W kabinie znajdziemy cyfrowe zegary, nowoczesne systemy wsparcia kierowcy oraz tryb jazdy jednym pedałem e-pedal. Oficjalne zużycie paliwa W L T P wynosi około sześć i jeden do sześć i siedem dziesiątych litra na sto kilometrów, a w praktyce zazwyczaj mieści się w granicach sześć i pół do siedmiu i pół litra. Model łączy komfort, oszczędność i pewne prowadzenie na co dzień i w podróży. Dziękujemy za oglądanie i za Wasze polubienia. Subskrybujcie kanał, jeśli kochacie motoryzację.